Cześć, tu Justyna z White Cloud Handmade. Witajcie w kolejnym filmie. Witam się z Wami w kolejnym filmie. Będzie to film z serii dla książkowych moli albo fanów książek. Postanowiłam do tej kolekcji dołączyć kolejny film. Tym razem będziemy szyć okładkę na książkę. Taką, którą możecie sobie wykonać na przykład z bawełny. Ja będę do tego wykorzystywać starą poszewkę na poduszkę. Możecie uszyć z materiału wodoodpornego, możecie uszyć zewnętrzną część okładki z innego materiału, wewnętrzną z innego. Ja będę szyć coś takiego, z czegoś takiego i będę po prostu mieć wewnętrzną i zewnętrzną warstwę w takim samym wzorze i kolorze. Przygotowałam sobie książkę. Będzie Wam potrzebny oczywiście centymetr, nożyczki. Nożyczki na pewno do materiału, bo nie będziemy raczej robić wykroju, tylko po prostu pokażę Wam, jak ja sobie tą książkę mierzę i na tej podstawie po prostu pokażę Wam, jak wycinam. Oczywiście kreda krawiecka, będzie Wam potrzebna też gumeczka. Może być taka centymetrowa, zwykła gumka, taka tak zwana do majtek, taka bieliźniana, ale nie ta ozdobna, tylko taka najzwyklejsza, najzwyklejsza na świecie. I coś jeszcze? Chyba wszystko. Tak więc ja Was serdecznie zapraszam do szycia. Na razie materiał sobie odłożę. Interesuje mnie moja książka. I teraz tak. Mierzymy sobie, ile tutaj potrzebujemy dookoła tej książki centymetrów. Mamy 38,5 centymetra. Ja sobie to zapiszę. Teraz na wysokość ją mierzymy. 24,7, to zróbmy 25. No i teraz możecie sobie zerknąć, ile tu potrzebujecie. Tak mniej więcej 9 cm, 8 cm na zakładkę, no to 9 z tym przeszyciem. Także z jednej strony plus 9, a z drugiej strony tutaj możecie sobie zrobić 10 cm.
Czyli plus 10. 57,5 cm, zróbmy 58 cm na 27 cm. Tak. Rozkładam sobie tą moją poszewkę na poduszkę. I teraz będziemy potrzebować, ja sobie tutaj wyrównam, bo mam tutaj szew. I teraz tak, tu sobie zaznaczamy od góry 58 cm. Natomiast tutaj sobie robimy 27 cm. Zanim tutaj sobie wytniecie ten nasz kawałek, który mamy wyznaczony, to z tej jednej strony, która będzie nam z tyłu zakładać książeczkę, to sobie zróbcie tutaj w tej części, która ma 27 cm, sobie zaznaczcie tutaj 2 cm i od góry również 2 cm. A tu sobie wyznaczcie te 9 cm. 9 i 9. I teraz tutaj narysujcie sobie kreseczkę taką, o, w ten sposób, żeby te brzegi z jednej strony były po prostu nieco ścięte. No i teraz ja sobie wycinam. Przygotowuję sobie od razu też dwa kawałki gumki. I teraz zaczniemy od tego, że ja mam lewa do lewej, także muszę sobie obrócić na prawa do prawej. Wy jak macie prawa do prawej od razu, to nie ma problemu, nie musicie nic obracać. I tutaj przeszywamy sobie Może być na szerokość stopki, tutaj w tej części, nie tej ściętej, tylko w tej właśnie, która jest prosta. Przeszywacie sobie tutaj na szerokość stopki w tym miejscu. Następnie wywrócimy i przestebnujemy po wierzchu, ale to wszystko Wam zaraz pokażę. Tak więc ja sobie idę teraz przeszyć tutaj na szerokość stopki. Przeszyłam sobie tutaj na szerokość stopki, następnie wywróciłam na prawą stronę, czyli lewa do lewej, przeprasowałam i teraz idę tutaj przeszyć, przestebnować jak najbliżej brzegu. Teraz jak już mamy to jak najbliżej brzegu zrobione, to rozkładamy sobie tą naszą okładeczkę na, tak jak tu widzicie, tak żebyśmy mieli ten środek tutaj szwu. No i teraz tak, bierzemy sobie linijeczkę albo centymetr i zaznaczamy sobie tutaj 8 cm, 8 cm, tu również 8 i 8. Robimy sobie nacinki w tych miejscach, w których zaznaczyłam te 8 cm. I teraz składamy sobie w ten sposób te nacinki, tak, tutaj. I również tutaj z tej drugiej strony nacinki składamy ze sobą. I przykładamy tutaj do tych nacinków, które były na drugiej stronie zrobione. O, w ten sposób. No i dzięki temu mamy tutaj już tą wkładkę do przełożenia okładki zrobioną. Ja sobie już tutaj przyszpilkuję. O, jeszcze Wam tutaj raz pokażę. Tu mamy te przestebnowane nacinki złożone do siebie w jednej i w drugiej części. I ja sobie teraz tutaj to wszystko pospinam. Natomiast mamy jeszcze te gumeczki. I teraz te gumeczki Ja sobie robię na 14 cm od brzegu tego drugiego. Tutaj macie ten ścięty brzeg, to tutaj od tego brzegu wy sobie zaznaczacie 14 cm u góry i u dołu. I na 14 i na 12 cm. 12. I w tych miejscach sobie wkładacie gumkę. Też możecie sobie zrobić nacinki. Ja sobie tutaj spięłam szpilkami te gumki, ale na tyle daleko, że jak będę szyć tutaj po wierzchu, to po prostu nie wjedzie mi tutaj, nie wjedzie mi maszyna tutaj na te gumeczki, więc tu sobie znowu spinam od tej zewnętrznej strony, no bo tu będziemy przeszywać po wierzchu. I słuchajcie, będziemy szyć znowu na szerokość stopki tutaj dookoła tej naszej okładeczki, natomiast tutaj na tej części, gdzie mamy ją ściętą po bokach, to zostawiamy sobie na wywinięcie kilka centymetrów, jakieś 4-5 centymetrów, żebyście mogli swobodnie wywinąć. Okładeczka przeszyta, tutaj dookoła mamy przeszyte. Zostawiłam sobie również dziurkę. I teraz otwieram tutaj tą dziurkę i szukam najdalszego końca. I powolutku sobie tutaj wyciągam. Wyciągam sobie wszystkie rogi. Idę sobie teraz przeprasować tą moją okładkę, żeby nam się wszystkie te rogi ładnie tutaj wyrównały, wygładziły i zaraz do Was wracam.
Przeprasowane i teraz słuchajcie tak, możecie sobie przestebnować dookoła tutaj, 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 tutaj i tutaj, czyli w tych trzech miejsc, w trzech bokach możecie sobie przestebnować tą okładeczkę, ale możecie również tutaj po prostu tylko przejechać w tym miejscu, żeby zabezpieczyć tą dziurę, którą mieliśmy na wywinięcie, to tylko tutaj po tym wierzchnim brzegu z jednej strony możecie sobie przeszyć i ja to tak właśnie zrobię. Przeszyłam jak najbliżej brzegu i teraz biorę moją książkę. Jeszcze raz Wam pokażę. Tutaj ja sobie zawsze tą stronę lewą książki wkładam do tej takiej nieruchomej części, a tutaj zakładam sobie i możecie też na przykład użyć tej tutaj części jako zakładki i zamykacie książkę, używacie tej drugiej gumeczki i mamy okładkę gotową. Okładka na książkę gotowa. Sprawdza się idealnie w podróży albo jak komuś pożyczacie książki na przykład, to możecie sobie jeszcze wyhaftować tutaj swoje inicjały i wtedy będzie wiadomo, do kogo ta książka należy. Tak więc kolejny szybki projekt, można powiedzieć, że uszyte z resztek, z właśnie w moim przypadku z poszewki na poduszkę, która jest już niepotrzebna. Mam nadzieję, że uszyjecie sobie taką okładkę na książkę. Myślę, że super sprawdzi się jako prezent z moją zakładką, która już jest na kanale. Film jest już na kanale. Gdzieś tutaj Wam podlinkuję. Taki zestaw dla, może na przykład dla taty na dzień taty, dla mamy na dzień mamy. Wiem, że w zasadzie nie wiem, kiedy będę publikować ten film. Czy na pewno już będzie po dniu mamy, nie wiem, czy przed dniem taty, zobaczymy, ale na każdą inną okazję, imieniny, urodziny, czy jakiś prezent pod choinkę, myślę, że to będzie świetny prezent. Właśnie taki zestaw, okładka na książkę plus zakładka. Także ja Wam za dzisiaj serdecznie dziękuję. Oczywiście zapraszam Was na moje media społecznościowe, na Instagrama, na Facebook i będzie mi miło, jak zostawicie kciuka w górę. Kto jeszcze kanału nie subskrybuje, a chce być na bieżąco, to również zapraszam do subskrypcji kanału. No i oczywiście do zobaczenia w następnym filmie.